Witam Was serdecznie z kolejnego dnia w Dżakarcie. Zobaczcie, tutaj postawili mi jakieś flagi. Pozakładali jakieś flagi. O co tu chodzi? Jakaś impreza się szykuje może? Stop Living Development. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Idziemy moją aleją, zobaczcie jak pora sucha, ale deszcze dają nieźle po nocach. Zobaczcie jaka zieleń. Jak te drzewa fajnie, fajnie wszystko normalnie się zazieleniło, rozkwitło. Jakieś anomalie pogodowe, bo normalnie to powinno być wszystko suche teraz, wiecie? Mówią, że się klimat zmienia, tak może i tutaj się klimat zmienia. Drzewa ładnie, widać, że drzewa doszły do siebie. Oczywiście są wsparte, bo nie mają korzeni, nie? Nie mają korzeni, jeszcze nie mają korzeni. Ale powiem wam, że dużo drzew, na przykład tutaj, na przykład te palmy, one mają system korzeniowy bardzo słaby. Jak dobry wiatr, to przewróci. To przewróci. Co innego baobaby mówię. Fikusy, te to mają korzenie. Ciekaw jestem, co to za impreza się szykuje. City Center. Fatmawati City Center. Ciekawe, o co tu chodzi z tymi flagami. Przejdę się kawałek zobaczyć tam do Netto indonezyjskiego. Może tam się coś będzie działo. Jutro pójdę, jeżeli będzie jakaś impreza. Proszę nie palić, proszę bardzo, zakaz palenia. Zakaz palenia, ale nikt tego oczywiście nie przestrzega. Pogoda taka, widzicie, pora deszczowa przyszła. Pora deszczów, może nie pora deszczowa, ale pora deszczów troszeczkę przyszła. Dlatego wszystko takie ładne, zielone i temperatura spadła z 35, teraz spadła do jakichś 29, 30, nie? No to 4 stopnie. Dzięki temu, że są deszcze, to się ochłodziło. Idę tam się przejdę zobaczyć, muszę kilometry wyrobić. Tak czy inaczej. Słyszycie?
Oprócz samochodów tam te kwiatki śpiewają. Chciałem powiedzieć ptaszki śpiewają, powiedziałem kwiatki. Dobra, idziemy zobaczyć, czy tam się coś dzieje. Jak nie, to się będziemy odpychali w stronę domu. Nie chce mi się dzisiaj robić rundy w koło. Przejdę się tutaj z moją aleją parę razy. Za trzy razy w tą i z powrotem tą alejkę i mam dzień zrobiony. Zobaczcie, jak sobie te drzewa ładnie. Tutaj kora odpadła, to wzięli, pomalowali jakimś zajzajerem. Pomalowali jakimś zajzajerem i żeby nie wysychało po prostu, nie? Żeby nie ma kory, jak nie ma kory, to wyschnie. Chociaż tutaj te drzewa zauważyłem, że one są bardzo odporne. Bardzo odporne. Coś mi wpadło w sandał. Auć. Dobra. Już wywalone z sandała. Idziemy, zbliżamy się zobaczyć, coś tam się dzieje chyba. Jak mi się wydaje, za chwileczkę obadamy, czy dzisiaj już jest gotowe, czy pójdziemy jutro. Oczywiście, jak znajdę czas. Jutro mam inne plany, ale obadamy, co się będzie działo. Zawsze jakiś pierdziel, jak coś chce powiedzieć, się znajdzie. Zobaczcie, tutaj z tymi papierami, tam plastiki, tu plastiki, tam jakieś śmieci. I teraz patrzcie, nie wiem teraz, czyja to jest wina. Czy to jest wina miasta, że nie ma tutaj śmietników, bo tutaj chodzisz tutaj tymi alejami i tutaj nie ma żadnego śmietnika, czy po prostu wina ludzi, że to wyrzucają, nie? Można powiedzieć, że <laughs> jedno i drugie. Tutaj taka ta łąka, oni zasypują tą łąkę. Wam kiedyś pokazywałem, jak tam się chłopaki zakopali. O, coś tu się będzie działo. Przeczytajmy, co tu będzie i czy będzie wstęp wolny, albo czy będzie wstęp dla białasa. Zaraz, zaraz się obada. Ach, tu już wam kiedyś pokazywałem. To już raz tutaj było. Halal Culture. Halal Culture District Jakarta, czyli halal to wiecie, nie? Halal to są dozwolone rzeczy. Na przykład takie jak jedzenie woła. Tutaj są wszystkie takie firmy. O, no i tutaj oczywiście będzie w pełnym umundurowaniu wstęp. Także jutro to się zaczyna od 9 do 21. Okej. Się od 9 wstęp, 25 koła.
25 koła. Dzieciaki do 6 lat. 65 free entry. Dzieciaki, co mają 65 lat albo 6, mają free entry. No ale tutaj Authentic Halal Event. Nie wiem, zobaczymy. Babynku raczej nie będzie miała jutro czasu. Także tutaj już kiedyś było to. Kiedyś już tutaj to było, co nie weszliśmy, bo byłem w krótkich spodenkach. Także myślałem, że coś będzie ciekawego. Może to też jest ciekawe, nigdy tam nie byłem, także nie wiem, nie? Authentic Halal Event. Od pierwszego do trzeciego to w niedzielę będzie. Tu będzie jedzonko jakieś. Pewno domowe. No i te wszystkie firmy, co tutaj macie. Ticket box. Także już wiemy, co tam się będzie działo. Zobaczcie na osiedlu, co się dzieje. Tutaj już ziemię nawożą w tak te narożniki. Tu już wejście ładnie zrobili. Tam już część jest sprzedanych. Tu chłopaki cisną do góry, tu już elewację robi. Tynkują. Już tynkują. Zobaczcie, ściana 12. Ściana 12 centymetrów. Tynk bez waty, bez niczego. Elegancja Francja. O pół tańsze jest to budowanie tutaj. Właśnie dlatego, że nie trzeba się pierdzielić z tymi, no, z tymi styropianami, ociepleniami, piecami, innymi pierdołami. Wchodzisz do takiej chaty, masz kran, zlew, kibel, prysznic i zakładasz sobie klimatyzację i paszówka. Patrzcie, ile to się ciągnie, ale idą chłopaki już. Trzecie piętro, to będą wysokie te chaty. Będą takie wysokie chyba jak to tutaj. Także ja już po paru rundach zbliżam się w stronę domu. Jeszcze zrobię, zobaczę na osiedlu, co się dzieje koło mojego bloku. Badamy, zobaczcie, jak mróweczki idą do góry, nie? Wiecie, jaki jest upał, nie? Z 30 stopni dzisiaj, a tam na słońcu, tak jak oni siedzą, no to mają 4 dychy. Dlatego zobaczcie, w kapturach, w czapkach, jakich tylko, żeby ich te słońce nie... Chłopaki kiwają. A. Good. Co niektórzy chociaż krzyczą po angielsku dzień dobry. Także odpychamy się dalej.
Powiem wam tak, nie wiem, co się z tym światem dzieje, ale właśnie przeleciały 4 F-16. 4 F-16 przeleciały sobie tutaj nam nad głowami, narobiły hałasu. Dosyć takiego, nie wiem, czy po prostu Indonezja już jest w stanie alertu wojskowego, czy o co chodzi, czy są w gotowości, czy to były po prostu loty takie, wiecie. Jak to kiedyś mieszkałem przy jednostce wojskowej w Pile, <clears throat> wprowadzili te ruskie samoloty, co rozwalały nam szyby w kredensach. Pękały, jak startowały. No ale te maszyny, co tu latają, no to już są wysokiej klasy. Chociaż mi się wydaje, że F-16 to już przestarzałe maszynki. Muszę wyjść stąd, bo wieje i nie wiem, czy będziecie cokolwiek słyszeli. A, na osiedlu cisza, spokój, nic się nie dzieje. Także nie wiem, o co tu chodzi, ale mi się wydaje, że cała Azja, łącznie z Chinami, już jest w gotowości bojowej, bo coraz częściej te samoloty były. Wczoraj je widziałem i dzisiaj. Także podnieśli, sprawdzają wyposażenie. Nie wiem, co to dalej będzie. Tajlandia z Kambodżą się tam sobie jeżdżą sobie. Tajlandia z Kambodżą się tłuką. Tajlandia z Kambodżą się tłuką tam. O, jaka pani. Także nie wiadomo, co z tego konfliktu wyniknie. No także tutaj do Indonezji nie jest daleko, no nie? Jakby tak sobie tylko śmignęli tutaj przez ten, już są u nas. Znaczy do Dżakarty to trochę daleko. Nie wydaje mi się, żeby jednak ten konflikt się rozrósł do takich rozmiarów, żeby zahaczył o Indonezję, bo sojusznikiem Indonezji, jak wiecie, są Chiny, nie? Czyli są Chiny, czyli ja się nie boję, bo co jak co, ale z chińskim żołnierzem to nie chciałbym walczyć. W ogóle z jakimś azjatyckim żołnierzem albo arabskim to walczyć bym nie chciał. <laughs> Z Francuzem mogę sobie walczyć, ale na pewno nie z żadnym azjatyckim albo arabskimi żołnierzami. Jesteśmy bezsilni. Dla nich jesteśmy jak popierdółka. Dobra, tyle dzisiaj mojego dzisiejszego wywodu. Jeszcze speknę, co tam na tym balkonie, czy coś się wykluło już. Bo dla tych, co nie wiedzą, to Zelinku zrobiła sobie papryki habanero, ale coś nie chcą się wyplęgnąć. Nie chcą się wyplęgnąć. Zaraz, zaraz sprawdzimy, zobaczymy, co tam się dzieje. Nie wiem, czy słyszeliście ten huk? Gdzieś tu poleciały. Gdzieś tu poleciały w tych chmurach. Mówię wam, że Od kilku dni tutaj te samoloty latają i w dzień latają, i w nocy latają. Dobra, jak już tutaj jestem, to z kronikarskiego obowiązku szpeknijmy, co tam się robi. Co tam się robi na tym. Mój termometr. Gorące. A, chłopaki stanęli z tym dachem. Chłopaki stanęli z tym dachem. Tam przed chwilą łaziliśmy, samoloty leciały, a my zobaczmy, co tam w zelinkowym ogródku. Zobaczcie, jak ta woda tutaj, jakby nie ta folia, to już by tam dawno, dawno wszystko wyschło. Wiecie co, ale tak Tomkat, o, Tomkat atakuje. Skąd te tomkaty tutaj cały czas się dzieją? Ziemia wilgotna. Ziemia wilgotna, ciepło jak w szklarni, ale nie wiem, czy te nasiona były ślepe. Może nasiona były ślepe i nie chcą wyleźć. No, jak na razie nic nie widać. Może trzeba było je tylko po prostu posypać po ziemi. Posypać tak po ziemi i może by było lepiej jak tak. No, papryki nigdy nie siałem. Mój tato gdzieś tam paprykę siał albo kupował, już teraz nie pamiętam. Okej. <clears throat> Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Trzymajcie się ciepło, zdrówka życzę. Hej.